Wyładowała mi się bateria.
No. Nie, świeci na czerwono, zgasło.
Wyładowała mi się...
Nie, zgasło.
No, bo zgasło. Wyładowała się momentalnie bateria. No i... Nie wiem, czy to dziewczyny? Ja bym poszedł górą i żebyście...
Na tamtej klatce byliśmy i ty chciałeś, żebyśmy tam zostali.
A ja tam chciałem iść tam do was. Policja, mam nadzieję, że nie po nas. Fantastycznie, znowu...
Damian.
Ej, mi się tutaj przed wejściem dzieją dziwne rzeczy. Kieruję się napisem, tu nic nie ma.
Jezus, Damian!
Ku...
No syfu to tu trochę jest.
Tu są schody na górę, jak coś.
O, i tu kolejne schody.
Czyli fakt faktem trzeba iść.
To zacznijmy od dołu.
Ja bym zaczął może od góry, a dół sobie zostawił, wiecie, na ten, na sam koniec. Co wy na to? Bo na strych bym wlazł.
No dobra. Pytanie, czy dwie klatki schodowe i obie prowadzą w to samo miejsce, czy...
No na pewno, znaczy wiesz co, no myślę, że prowadzą na jedno piętro, ale ja bym zaczął chyba od góry.
No to chodźcie. Piękny kociak.
Nie, no najgorzej jest to, że jest, jest wiatr i, i robi nam po prostu trochę więcej, sprawia, że trochę więcej,
Dobra, od góry?
Zamieszania, nie?
trochę więcej słyszymy niż faktycznie, niż faktycznie się dzieje. Czekaj. Czekaj, bo mi się mikrofon wyłączył. A to nie włączyłem? No i nie powiem.
Ja pierdolę. No tak, bo tu jest całkiem spory kompleks tak naprawdę.
No chodźmy tu. Ponoć jest to miejsce oceniane przez wielu, odwiedzone przez wielu youtuberów i, i, i określone jako dość mocno, powiedzmy, nawiedzone. Było tu kilka osób, które ciężko mają uwierzyć w rzeczy nadprzyrodzone, paranormalne i tego typu rzeczy.
A tam jest pomieszczenie.
Aczkolwiek, aczkolwiek bardzo dziwnie się czuli.
O, tu się wejść nie da. A tam jest pomieszczenie. Nie da się do niego wejść.
Pewnie gdzieś da się przejść.
Nie.
Nie?
A nie, jest tam przejście, ale nie wiem, jak do niego dojść.
Jest zamurowane.
Stąd się nie da. Dlatego mówię, że musi być jakaś druga część tam.
Może przejdziemy, może wyższym piętrem.
Jeszcze. Jest taki labirynt. Bo tutaj był żłobek. A jeszcze wcześniej sierociniec.
Ile to już jest, nie funkcjonuje? trzydzieści czterdzieści lat?
No, około tak.
Nie napis?
O!
Tu jest twórczości.
Świeci na
Eee,
Nigdy nie byłam łatwa do kochania.
czerwono i za. Świeci mryga.
tak, mryga.
Dobra, no to co? Idziemy na klatkę, idziemy piętro wyżej. To jest już dach? No, to tu właśnie <laughs> na dachu, z tego co ja przeprowadziłem rekonesans, działo się najwięcej. Policja, mam nadzieję, że nie po nas. No nie no.
Jak ładnie przebija księżyc.
No, nie wiem, czy to tak będzie widać. U mnie na kamerze na pewno nie.
To tutaj może.
Uwaga na te dziury.
No, żeby nogę tam nie wpierdzielić, bo może być ciężko.
Ja mam wrażenie, jakby to było większe z zewnątrz.
Co, czyli mamy już... O, tu, tu popatrz.
Strych zwiedzony.
No to spoko, bo mamy taką odpowiednią godzinę.
Jest piękna pora, którą mamy.
Nie wiem, czy,
Tutaj byliśmy.
Czekaj.
czy będzie widać w pół do. Widać u ciebie?
Widać.
Jesteśmy tu w sumie od północy. Ej. Poczułeś taki perfum? Taki, taki kurczę, jak skojarzył mi się z moją babcią zapach.
A może coś czuję.
Nie, ja nie czuję.
Chociaż, ale to może być stary budynek.
A może to taka wieje... Stąd, bo tu, bo tu wieje, no i to, no może, bo mi taką klatką zajechało schodową u, moje, u, u, u mojej babci.
No. A może.
Teraz idziemy w dół. Idziemy na drugą klatkę schodową, a potem schodzimy do piwnicy, tak?
Dobra. Mhm.
Dobra, może tak być.
Tu klatka. O, tu jest dalsza część.
Jest to w sumie jedno z miejsc, które chcemy odwiedzić z kategorii, gdzie ludzie właśnie piszą, że nawiedzone, że, że, że dzieją się jakieś rzeczy, żeby sprawdzić, zrobimy takie, taką serię może, znaczy nie, że serię osobną, tylko, no a tu, tu jest auto nasze, dobra. Tylko takie po prostu trzy najbardziej nawiedzone miejsca w Polsce, powiedzmy. Czy najbardziej nawiedzone? No nie mamy pewności, czy to jest jedno z trzech miejsc najbardziej nawiedzonych.
No właśnie wydawało mi się, że to jest większe i tutaj widać, że to było podzielone.
Ej, kurde, wiecie co? To te nagrania, co ja oglądałem, że o, to chyba tutaj były nagrywa. Tak, tu były. Ale tu taki... Ty, to stąd, ej, to ja ten... Chodź, jak chcecie wiedzieć, jaki smród tam poczułem, to to jest smród stąd.
Stąd, mhm, tak właśnie mówiłam.
No. Taka stęchlizna, spalenizna, ciul wie co.
Więc ta klatka, co teraz idziemy, może prowadzić do innej góry.
Tak, wydaje mi się, że tak.
Że do innej góry?
No.
No bo tam nie było żadnego innego wyjścia, oprócz tego, co my wchodziliśmy i potem.
I tam było bardzo mało przestrzeni.
No, było mniejsze.
A ten budynek jest większy.
No.
Znaczy on się może tak wydawać z zewnątrz. Zawsze z zewnątrz budynek cię trochę...
Nie.
Ale nie, jak normalnie masz to piętro niżej, to było większe takie, wiesz, bardziej obszerne niż to, co byliśmy na ten.
Co, czyli co, tu, tu uważacie, że jest inna klatka?
A tam byliśmy na dole?
Nie, jeszcze nie, na dole w ogóle nie byliśmy.
Nie, na dół wchodzimy na samym końcu.
Ale tam chyba nie ma
To chodźcie to piętro zwiedzimy.
Poza tym tutaj nie ma zejścia.
zejścia w dół.
A to nie jest zejście w dół, ej.
To jest to piętro chyba.
Nie.
Jest to piętro, na którym jesteśmy?
To jest takie po prostu... O! No, nie, dobra, pomyliłem się. Nie, to jest tylko tyle.
Jest zejście w dół?
Nie, tylko tyle. Nie, tu jest, tu jest puste...
A, spiżarka.
No, dokładnie.
Z takich złych wieści...
Zamurowane.
Yy, no, tak.
Taki straszny królik tu jest.
Gdzie? O, no, ty. Faktycznie zamurowane.
Ale jest dziura, możesz poświecić przez dziurę.
Ty, tam faktycznie jest cała klatka. Cała...
A tu jest chyba.
Ty, ja nie wiem, czy ten... Ja mogę, ja chyba wiem, gdzie ta dziura była. Myśmy chyba byli z tamtej strony.
I co myślisz, że dachem?
No właśnie patrzę.
Przejść?
D?
Zwiedźmy może piwnicę i się wrócimy. Będziemy kombinować, jak tam wejść. Jest nisko, ja że sprawdzałem.
Jest, jest piwnica.
Bardzo nisko, no.
To jest to. To, to wózek dzie dziecięcy. Taki zabawkowy. Wyładowała mi się bateria.
No. Nie, świeci na czerwono, zgasło.
Wyładowała mi się...
Nie, zgasło.
No, bo zgasło. Wyładowała się momentalnie bateria. Ale widzicie? Dziwnym trafem wchodzisz tu, gdzie wiecie, gdzie ja przynajmniej najbardziej widziałem, że się rzeczy dzieją i nagle kamera...
Śmierdzi tu strasznie czymś.
I nagle kamera cia.
O, wózek. Nie widziałam go wcześniej.
Yy.
Dobra, idziemy dalej, tak?
Czemu wcale nie ma?
Weź sobie na dwójkę ustaw. Podasz mi światło? Co nie?
Podać ci rękę?
Nie, no. Jest to jeszcze trzydzieści lat mam, ale jakby kurwa... O.
A faktycznie, to tak dziwnie pachnie.
Ty, no. Jest mega dziwnie.
Już nic nie ma dalej.
Da, jest. Nie, nie ma. Czekaj, dojdę do samego końca, żeby nie było, że... Ale tu widzisz, tu ktoś się próbował poprzebijać. Ale Kamil się czuł jak u siebie w robocie.
No.
Dobra.
Ja się czułem jak w robocie, nogi prosto, plecy zgięte i lecimy.
Po prostu, wiesz co, ja myślę, że to był taki techniczny kanał.
Tak?
Co, zaś wchodzimy?
Tylko czekaj, wiesz co, ja pójdę, żeby nagrywać.
A tam jest jakieś rozwidlenie?
Żeby nagrywać, pójdę pierwszy, żeby więcej widzieć, wiesz?
Dzisiaj mamy.
Ach.
Tak, dzisiaj mam bardzo męskie głos jak na mnie.
Tu jest niżej.
Aha. I uważaj na głowę, bo rurki są.
Wiem, wiem. No i... Nie, tu też jest taki ślepy zaułek.
To samo co tam, ślepy zaułek i parę rurek.
Nie zabieraj.
Dobra, czyli piwnicę mamy, drugą klatkę mamy.
Możemy teraz iść tam, gdzie było zamurowane i tym oknem wejść.
I Damian chciał nam pokazać drogę na strych.
Żeby te, ja wtedy chciałem, żebyście wy tam zostali, ja bym poszedł górą i żebyście...
Na tamtej klatce byliśmy i ty chciałeś, żebyśmy tam zostali.
A ja tam chciałem iść tam do was.
To chciał, no, to prowadź.
Żeby sprawdzić, czy, żeby sprawdzić, czy to jest ta.
To co, to wy idziecie tam, a my idziemy na tą drugą klatkę zobaczyć.
No to możecie tam iść, to od razu jak poświecimy, to będziemy wiedzieli. Krót... Masz krótkofalówkę? Działa?
Dobra.
Działa. To jest pytanie, czy my się tu... Tu idziemy na górę, tak?
I czekaj, ona była tam, tak?
No to jest to. No cześć.
Ja mówiłem, że to jest ta dziura.
No, to jest to.
A tu jednak było okno otwarte.
Czyli nic nie przegapilimy.
To co my jeszcze mamy?
Chyba wszystko.
No to wsio mamy.
No bo dół mamy, piętra mamy.
To ja bym teraz zszedł tam na dół, gdzie się działy te dziwne rzeczy.
Ale drugie, że dziwne rzeczy się działy.
Tam na dole. Nie, bo nie było tego.
Nie, nie tu.
Albo tu. Ty, a wejdź na ten. Masz tu telefon?
No.
Wejdź na YouTube'a. Nie, czy to dziewczyny? No nie słyszałeś, jak one by już tutaj były?
Nie. Słyszę D J.
Wejdź na jego, wejdź na jego odcinki. Na wszystkie wideo. Teraz tu słyszałem kroki.
To jest wiatr.
Albo nas w chuj chcą zrobić, ty.
Aha, bo ja oglądam filmik, zapomniałem. Ej.
Ale co to kurwa tak?
No mówię ci, że nas jak chcą zrobić.
Nie mają jak.
Mają, przyszły tu.
Jesteśmy za daleko. Widzisz?
To krzesło jest fascynujące.
Tu są gdzieś.
No, mówię ci, że ich tu nie ma.
Na bank, ku... Ej, no gdzie jesteście?
Co?
Gdzie jesteście?
Przy wyjściu.
Mówiłem?
A wy tutaj nie przyszłyście do nas?
A po co byśmy miały, jak mieliśmy wychodzić?
Ej, no autentycznie... Autentycznie ja byłem pewny, że robicie sobie z nas jaja.
No my też tutaj słyszałyśmy, jakbyście już do nas schodzili, także wiesz. Oni są nie z tej strony. Słyszę.
Spawali.
My się tu rozstawaliśmy. My szliśmy za winkiel, bo ja mówię, patrz jak nas w chuja ładują. Wlazły bez światła, bo było słychać kroki. A później tak jakby ktoś kafelki zrzucił. Dwie kafelki i ja mówię, patrzę się na Kamila, mówię, no robią nas w chuja sto procent. Jest to na kamerze.
Jeszcze tam jest taki murek. On mówi, na pewno tu kucły za tym murkiem i świeci, to nie ma ich, co nie?
Tak, i świecę normalnie za murek, mówię, o! A tyle, co mówiłem o właśnie tym pomyśle, żeby, wiecie, wyłączyć światła i zostać po prostu na chwilę w takiej, wiecie, to, totalnej ciszy, co nie?
To co, to chcecie tutaj zgasić światło na chwilę?
No ja bym tu na chwilę zgasił światło i po prostu wsłuchał się.
Kamerę moją też nie wyłączać?
Wyłącz tylko światło, ale kamerę nie. Strasznie nienaturalna cisza. Co mówiłem tu?
Tak?
Czekajcie. Tylko nie mam lampki. Co zmieniłem? Włączyłem na nowo nagrywanie.
Chcesz? To tu mam w kieszeni.
Masz? Gdzie tu?
Hmm.
My was słyszeliśmy. O! O! To tyle z lampki.
A czekaj, bo się świeci, o.
Nie, tu patrz, włącznik się za... Z... Widzisz? Tak jakby nie odskakuje, to może nie łączyć.
Gdzie oni poszli? Na pole.
Wy mówicie, że słyszeliście tak, jakby, jakbyście byli tu, co nie? Jak my byśmy byli tu, to patrz, to wy nas słyszeliście w momencie, jak my nie byliśmy z wami, a my byliśmy od stąd na samym praktycznie końcu, a my byliśmy tu. No nie, myśmy byli tu. My was słyszeliśmy tu. No dobra, no ale tak naprawdę mamy wszystko, wiecie, poobchodzone. Idziemy po kamerę i kończymy to.
O ile jeszcze będzie.
E! E, bo to, e, e! <laughs> Tak mi nie mów. Ty, a patrz, ma tam, kurw, a tam jakiś ten, a tam jakiś byt sobie takiego selfiaczka. <laughs> I od razu na, na YouTubie ten. Nie chcieliśmy tego nagrać. <laughs> Ale faktycznie, Kamil dobrze powiedział, że słuchajcie, to jest takie miejsce, gdzie jest niby nawiedzone i wszystko. I oprócz takich rzeczy, jak takie jakieś coś, to nie ma jakichś pentagramów, takich rzeczy. Ale się wystraszyłem. Weźcie latarki w dół. Własnego światła, które zostawiłem.
No coś nagrane jest.
Ewentualnie możemy spróbować obejść ten obiekt dookoła.
Obejdziemy jeszcze, zobaczymy sobie, wiecie. Tylko że tam na tył bym się nie pchał, bo tam jest mokro. To miejsce mnie, kurde, strasznie... Co tu stoję, to cały czas to miejsce jest takie... Autent... No nie, tu jest takie... Tu jest wyjście. Wyjdźmy tędy. A tu byliśmy? Ty, nie kojarzę tego wyjścia.
Chyba tak, bo tam są kafelki.
Ty, ja zgupiałem przez chwilę.
Nie wiem.
Ale myśmy tu nie byli. Nie byliśmy tu. Kojarzysz taki korytarz?
Tu nas nie było.
Ale, ale nie byliśmy tu. Na sto procent. Tu czyjeś rękawiczki są.
Okej. O.
Ej.
Okej. O.
Ej. Ty.
To wygląda właśnie na te pokoje.
Normalnie jak stąd przechodziłem, to takie właśnie... Jakby ten, ten, ten się ruszył.
Dobra. Tu zaś jest jakaś klatka schodowa.
O! Patrz! Chciałeś?
A we...
Właśnie, tu jest kolejna klatka schodowa.
Ej, tu nie byliśmy, na bank. Ty, a z czego to jest zderzak? To jest z gruza jakiegoś. Ty, to jest jakiś tuningowy zderzak. Patrzcie się.
No Damian wszędzie znajdzie.
No.
A co to, ale co to myślisz, że jest?
Szczerze? I E trzydzieści dziewięć.
To mi zajeżdża w ogóle nie ten, nie B M W. Jak do piwnicy?
To jest
O kurde, osoby ciężkie nie schodzić tędy.
No i o, tu jest zamurowane.
Nie, to jest chyba ślepy zaułek. Nie, tu nie jest ślepy. Macie tam ślepy zaułek? Tam w waszą stronę jest napis, że tam jest piekło.
A to tam nie idziemy.
A, ej, no to chodźcie tu. O
Tam nie ma nic. Jezus, Damian, to, to był plecak, to był plecak.
kury. <laughs> Ale nie, bo wiesz co, ja przyświeciłem na to i wiesz, obróciłem się.
Ja słyszałem te szury i ty nagle spierdalasz.
Teraz tak serio, bez jaj, ale tu, tu, ja tu czuję takie...
Ale ten twój element z tym plecakiem, jak się siurą o ścianę, musisz wrzucić.
O hell, fajne... O jeju, ale <laughs> fajne miejsce do wchodzenia. No i to by było na tyle. To jest wyjście na zewnątrz.
A co jeżeli tam jest napis, że hell i, i strzałeczka i jak wyjdziesz, to wejdziesz do innego, do innej rzeczywistości?
A.
Nie, tam były Gliwice. <laughs> Typowo. Czyli idziemy na górę. Luz.
Ja chyba tego nic z dołu nie nagrałam.
Czemu?
Nie wiem, tak mi się wydaje. Weź to sprawdź.
O, jest jakieś wejście w prawo.
No to idziemy.
To nagrywaj.
Ja nagrywam. Ty, ale... Nie wiem, no ja mam, ja mam schizy, bo... I za co jest?
Nic.
Co to było?
Moja krótkofalówka.
A ty nacisłeś coś, czy co?
Nie no, sama krótkofalówka mi się jeszcze w kieszeni, stary.
Co, chcecie przejść na tamtą stronę?
Ej, to chodźmy.
Tu, tędy.
Jak? Nie da się.
Przeszłam.
Tu byliśmy i tu jest ta studnia.
Okej, tak.
No, byliśmy tu.
Mhm.
Wracamy do Damiana.
Nie wiem.
Popatrzcie, czy co?
<laughs> Tak.
Idź tamtędy, spotkamy się dookoła.
Z tak się nie pobawisz.
<laughs> Mnie tak nie zostawi.
Tu się łazi.
Ja cię nie nabiorę.
I to co, Damian by poszedł na dół?
On nas chce sprankować.
Gdzie wy jesteście?
Nie.
Wróciliśmy się tam, gdzie się rozdzielaliśmy.
Ej, bo ja zabłądziłem.
Eee, pamiętasz tą dziurę, co się rozdzielaliśmy i się kłóciliśmy, że byliśmy tam, a nie byliśmy tam?
No, no pamiętam.
No to my przez nią przeszliśmy i tam faktycznie byliśmy.
A gdzie jesteście teraz?
E, koło tych graffiti i tej dziury, co się rozdzielaliśmy, co się kłóciliśmy przed chwilą.
Damian, halo, halo.
Ja wy wylazłem miejscem, gdzie wchodziliśmy w ogóle do tego, tego, do tego budynku. O, ja was widzę, jesteśmy po drugiej stronie centralnie.
No, faktycznie.
To zejdźcie tam, gdzie jesteście na dół.
Dobra, chodźcie na dół.
Ale tam tym półpodestem być może dałoby się przejść na drugą stronę tego.
Dobra. Mi się wydaje, że to w ogóle w drugą stronę mieliśmy iść. Ale, ej.
A tam też dziura.
Na logikę zmierzamy w stronę Damiana. Ani tyłem, tak jak wchodziliśmy, co nie?
Co tu jest? Tu jest jakieś wejście.
Dzięki. Nie.
Ale ty nie szedłeś polem ani tyłem, tak jak wchodziliśmy, co nie?
Ej, a ty mi przed chwilą powiedziałeś na zdrowie?
Nie, ja tutaj z dziewczynami gadam i może ten... E, przez przypadek coś powiedziałem do krótkofalówki.
Ale nie do krótkofalówki. Tu jest zejście na dole, ja kichłem i jeszcze nawet odpowiedziałem, dziękuję.
Jak my, gościu, jesteśmy z tyłu.
A gdzie jesteście? W którym miejscu? Wyjdźcie tu od frontu. No ja teraz jestem na dole tutaj przy tym tuningowym zderzaku. Powiem wam, że mam dziwne przemyślenia na temat tego miejsca. Nie jestem jakąś osobą, która goni gdzieś za tymi atrakcjami nawiedzenia, ale fantastycznie, znowu...
Damian.
Ej, mi się tutaj przed wejściem dzieją dziwne rzeczy. Wyłączają mi się kamery, krótkofalówka mi też szwankuje.
Co tam świeci? To jest odblask? Ale dziwne. Nie, to jest fluorescencyjne.
Chodźmy do Damiana, bo jemu się rozładowywuje latarka, kamera i mu krótkofalówka sz- szwankuje.
Nagrywasz?
Coś dziwnego mi się stało z nagrywaniem. Coś mi przerwało nagrywanie.
Damian wymienia baterię i wracamy tam.
No powiem ci, mi przed chwilą się zrypało nagrywanie.
Bo byliśmy...
A jakby ni cholery.
Ale mi tu tak samo, widzisz.
Tam jest włas. I, I teraz pytanie, czy to jest ten włas, co ty przez niego patrzyłeś do góry i mówisz, że tam jest wyjście.
Normalnie masz dla siebie pod ziemią.
Czy to nie jest od tego napisu hell?
Może to być to.
Ale ja wam pokażę na kamerze, autentycznie, ja byłem pewny, że ty jesteś tam. I jak ja kichłem na zdrowie.
Tam byliśmy.
Dziękuję. Ja mówię, a ty mi na krótkofalówce.
Jeszcze mały bucik.
O, fuck. Lubię takie. Ja lubię takie artefakty, powiem wam. No dobra, wracam do żywych. Ale faktycznie, baterie się bardzo szybko wyczerpują.
Jak mamy tutaj znawców, powiedzcie nam, z czego to jest.
Z plastiku.
Ha! Ha! Ale żartowniś. A, uwaga, bo wszystko szczela. Iza, tylko patrz sobie tak typowo, bo tu może być magiczna dziura.
Nie no, magiczna dziura jest troszkę dalej.
Mam dres. Ja noszę dres. Uważaj, ja trzymam, trzymam. Ugh. Ja noszę dres. Dres spoko jest.
Znowu się wyładowało.
Ale może jest zimna, no kurde.
Nie.
Co, wyładowało się kompletnie, wyłączyło się.
Pełna ta już jest.
Pamięć.
Pamięć?
Pełna pamięć. Czekaj, to weź to schowaj.
Ci się...
Ile tam było tych schodów?
Uj, Kamil!
Ej, mordo.
No ja też już myślałam, że wleciał w to.
I mi się wydaje, że to było to do tego napisu Hell, co byliśmy przed chwilą, bo my byliśmy w tej części, co nie?
Ktoś gwizdał?
No chyba tak, też słyszałam. To było stamtąd.
To było gwizd.
Bankowo to było stamtąd.
Tamtąd, no.
Ale to czekaj.
To jest raczej to. Ja bym tutaj się nie pchała.
Czemu?
To jest to.
Latarka. Ty, ja nie wiem, czy to jest to wejście. Czekaj. E, kieruję się napisem, tu nic nie ma. Nie, no to jest to. Ach. A to nie świeci przecież.
Świeci.
Y, ale to samo tu były nowe opakowania na dole. Tam.
To rozbieramy się i jedziemy.
Pokaż, jak, pokaż jaki mamy bałagan. Pokaż.
Nie.
Pokaż. Pokaż, jaki mamy bałagan. No i dobra, i to by było na tyle z naszego pierwszego miejsca. Miejsc nawiedzonych. Myślałem, że będą fajerwe, fajerwerki, że nas, że będzie nas dusić.
Nikt nie jest usatysfakcjonowany. Myślałem, że coś się będzie działo, że nas trochę postraszy. Oprócz baterii w kamerce.
Krótkofalówki, że zaszumiała. I to tak naprawdę tyle.
No i to twoje kichnięcie niby, ale to dopiero będziemy analizować na...
Tak, ale to będziemy słyszeć na tym.
Tyle nagrania i co nagrało się.
Przy montażu będziemy wiedzieli.
To będzie się analizować później, nie?
Widzimy się w, w następnym odcinku. Poświecić ci?
Siema.